No, byliśmy bardzo ciekawi. Film trwa rzeczywiście 2,5 godziny i przez te 2,5 godziny siedzieliśmy tam z synem, no jakby wryci, oglądając ten film. Jeśli chodzi o samą grę aktorską, to pan Koterski w sposób idealny, 100% oddaje emocje mojego ojca. Ojciec był człowiekiem emocjonalnym i myślę, że te emocje właśnie zostały w 100% idealnie oddane. Tato, jak chciałbyś, żeby o tobie kiedyś mówiono? Kim ty właściwie byłeś? Komunistą, socjalistą, czy kimś jeszcze innym? No, długo się zastanawiał i mówi: słuchaj synu, powiedz im, byłem Polakiem.
Gdy mówię, że niełatwe to trochę mało powiedziane.